Radiowy Komentarz Rzeczywistości, Audycja Radia Chrześcijanin. Omawiamy dotyczące nas wydarzenia i zjawiska. Mam przyjemność powitać Państwa ponownie w audycji Radiowy Komentarz Rzeczywistości. Witam również Tomasza. Miło mi znowu razem z Tobą, Robertcie gościć u Państwa i komentować dla, dla Państwa te, te rzeczy, które się wokół nas dzieją. Zanim zaczniemy komentować, od razu powiem, że nie dzisiaj, ale jutro jest Dzień Opowiadania Bajek. Więc dzisiaj jeszcze nie bajki, tylko autentyczne historie. I przechodzimy do profesora Sigowa od razu, który mówi, że Putin zagraża chrześcijaństwu i chrześcijanie nie mogą milczeć. Watykan News opublikował parę słów na ten temat, więc powiem, na co wskazuje ten chrześcijański filozof ukraiński. Konstantin Sigow. Ta wojna opiera się na systematycznym kłamstwie, na negowaniu rzeczywistości. Dlatego potrzebujemy dziś przymierza między ludźmi zabiegającymi o to, by mówić prawdę. I podkreśla to zarazem, że szczególna odpowiedzialność w tym względzie spoczywa właśnie, cytat, na wyznawcach Chrystusa, którzy muszą sprzeciwić się temu, co robi Putin, a mianowicie wypacza obraz chrześcijaństwa, wypacza Ewangelię. Od razu jeszcze powiem, że ten ukraiński filozof ostrzega, że to może mieć znaczące skutki, dlatego że Putin nie jak ateista się wypowiada, ale on posługuje się chrześcijańskimi słowami, symbolami i metaforami i dlatego łatwo dać się zwieść. Dobrze, że mówi to filozof i religioznawca z kręgu prawosławnego. Konstantin Sigow jest znanym ukraińskim filozofem, właśnie o takim profilu chrześcijańskim, działaczem ekumenicznym i jednym z ważnych takich głosów nawołujących właśnie do właściwej perspektywy na, na wojnę, na, na przemoc, na to, co się dzieje na Ukrainie. Tym bardziej, że władze rosyjskie już od, od dłuższego czasu. Posługują się, tak jak wspomniałeś na przykładzie Putina, symboliką chrześcijańską, odwołują się do, do tradycji prawosławnej. Rosyjska cerkiew prawosławna od wieków zresztą trzymała się, się kurczowo władzy i ją wspierała, jakikolwiek władzy. I teraz jest też ideologiczną podporą dla, dla putinizmu, dla, dla imperializmu rosyjskiego. A to nie licuje z chrześcijaństwem, jak mówi Sigow, i jak no, każdy y, zdroworozsądkowo myślący chrześcijanin powinien to potwierdzić. Nie, nie można chrześcijaństwa łączyć ani z nacjonalizmem, ani z imperializmem, ani z przemocą y, y, z, tak, z tak szczególnie drastycznym przejawem przemocy, jakim jest wojna, i to wojna y, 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 agresywna wojna nieobronna. Tylko zaborcza, którą, którą Rosja w stosunku do Ukrainy od dziesięciu już lat bez mała prowadzi. I chrześcijanie, jacykolwiek chrześcijanie, po jakiejkolwiek stronie, jakiejkolwiek narodowości, jakiejkolwiek przynależności państwowej, powinni w imię swoich najgłębszych przekonań, w imię Ewangelii, i, I przykazania miłości powinni się takiej polityce, takiej agresji i, tak, i takiemu in, instrumentalnemu wykorzystywaniu jeszcze chrześcijaństwa przeciwstawiać. Ta odpowiedzialność w dużej mierze leży właśnie na, na, na chrześcijanach rosyjskich, którzy niestety i to różnych chrześcijanach, to nie tylko prawosławni są uczestniczą, także niestety część protestantów rosyjskich. Aktywnie wspiera reżim rosyjski i to w tak smutnej i tragicznej sytuacji, jaką jest agresywna wojna wobec Ukrainy. Jeśli chodzi o Putina, to na razie go zostawiamy i przenosimy się do Grecji, ale wciąż jesteśmy blisko prawosławia. No tak, w kręgu krajów prawosławnych. Grecka cerkiew opowiada się przeciwko małżeństwom osób tej samej płci, ale okazuje się, że w Grecji. Tak wkrótce może się stać. W kraju, w którym prawosławie wpisane jest do konstytucji, czytamy na stronie kumenizm.pl, a najważniejsze osoby w państwie składają religijną przysięgę w obecności arcybiskupa Aten, parlament przyjął ustawę legalizującą małżeństwo jednopłciowe z możliwością adopcji dzieci. I tu dodaję, grecka cerkiew prawosławna sprzeciwiała się zmianom, ale nie poszła na wojnę z państwem. I ta ustawa... Zobyła w parlamencie ponadpartyjne poparcie, jednak jeszcze oczywiście musi być podpisana. Nie wiem, czy to się już stało, bo musi ustawę podpisać prezydent republiki. Ale okazuje się, że Grecja, podobnie jak Wielka Brytania, zauważa autor tego artykułu, pomimo że tam kościoły są u władzy, można by powiedzieć, bo to kościoły narodowe to jednak nie po drodze z teologią tych kościołów. To idzie. Różne kościoły mają różną teologię, różne nauczanie i różną praktykę w tym względzie. Natomiast staje się to już pewnym standardem cywilizacyjnym, że, że państwo, które jest dobrem wspólnym, no nie powinno ograniczać takich praw, jak, jak zakładanie rodziny jak, i pochodne tego, tylko do jakiegoś jednego, zgodnie z jednym, z tym czy innym światopoglądem definiowanego małżeństwa. I co ciekawe, w, przynajmniej w kilku krajach europejskich, bo tu należy do tego, do tego grona dorzucić Niemcy, Austrię, to właśnie partie chadeckie, partie konserwatywne za swoich rządów tę Te, możliwość zawierania związków małżeńskich bez względu na, na, na przynależność płciową. Małżonków wprowadzały, i y, Grecja jest tutaj chyba szesnastym krajem Unii Europejskiej, który tą, tą swobodę wprowadził i jest chyba pierwszym krajem z kręgu kultury prawosławnej. No, y, o tyle ta sytuacja grecka jest, jest ciekawa, że 200 lat temu, jak się Grecja na no, niepodległość wybijała y, z, w ramach Imperium Osmańskiego, no to prawosławie. Historycznie, przecież większość Greków była wyznania prawosławnego, no stanowiło podobnie jak polscy katolicy, ten, ten, ten zwornik tożsamościowy i to ma wyraz do dzisiaj w, w, w konstytucji tego państwa, w, w, różnych, w różnych sytuacjach publicznych. Całkiem niedawno, jeszcze w dowodach osobistych, obywatele greccy mieli wyznanie zapisane, więc więc te, te silne związki tego konkretnego wyznania z państwem tam, tam były i są jeszcze obecne, a, a właśnie takich można powiedzieć ich od historii, to właśnie partia chadecka, która rządzi teraz, czy konserwatywna, która rządzi Grecją no jakby ideowo jest mocniej związana z, z prawosławem niż, niż na przykład partia Liberalne czy, czy lewicowe, to ona była promotorem tych zmian prawnych. Także to znak czasu i czekać, kiedy, kiedy w Polsce takie, takie zmiany nastąpią, no bo wszyscy obywatele kraju mają, mają być równi, mają mieć te same uprawnienia. Także tutaj nikt nikogo do niczego nie zmusza, ale też nikt nikomu nie może niczego zabraniać w tak, w tak podstawowych, elementarnych kwestiach. Także Czekamy na, na, dalsze, na dalsze zmiany. I dobrze, że cerkiew nie poszła na wojnę, bo, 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 bo tam, gdzie, gdzie konflikt taki światopoglądowy jest, był silny historycznie, to często religia na tym traciła. Przyspieszała tylko procesy sekularyzacyjne, które są no, nieuchronne w nowoczesnym świecie. A teraz już zapraszam do wysłuchania utworu muzycznego. Jesteśmy z powrotem i po części wracamy w jakiś sposób do Rosji. Nie tak dawno wiadomość, która była podawana chyba we wszystkich mediach, że Aleksiej Nawalny nie żyje. Opozycjonista, który już dał się nam poznać znacznie wcześniej. I teraz jedno z mediów chrześcijańskich zadaje pytanie: czy Nawalny nawrócił się do Chrystusa? Jako stacja chrześcijańska. Na to chcemy bardziej zwracać uwagę niż na całą politykę. Świat był oczywiście zszokowany, gdy Rosja ogłosiła śmierć tego polityka, ale niektóre media podają, że on będąc w więzieniu musiał przeżyć jakieś wzniosłe pewnie chwile z Bogiem, bo w sądzie w lutym 2021 roku, co ponoć dla wielu było zaskoczeniem, Nawalny podczas swoich ostatnich słów zacytował Biblię. I też powiedział, kiedyś byłem dość wojującym ateistą, przyznał, a teraz, że jest osobą wierzącą. Zdaniem wielu ludzi, niekoniecznie jest osobą wierzącą, po prostu zaczął czytać Pismo Święte, miał na to czas. Też podczas tej rozprawy Nawalny zauważył i zacytował Biblijny tekst. Bo usłowieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Powiedział, że to były dla niego zachęcające słowa. Dodał też, że pomogły mu przetrwać warunki, w jakich się znalazł podczas pobytu w więzieniu. To może tyle, bo pewnie ta informacja w mediach publicznych się nie pojawi, ale mogę jeszcze powiedzieć, że w styczniu ubiegłego roku Nawalny wszczął postępowanie sądowe, ponieważ nie wolno mu było mieć w celi żadnej książki. I tam jest też wymieniony Koran, że walczył o to, aby i Koran, bo chciałby też się z nim zapoznać, a także chciałby mieć przy sobie Nowy Testament i Psał też, więc to nie jedna książka, tylko dwie. To tyle o Nawalnym i jego zainteresowaniach religijnych. Nie wszyscy są, tylko dodam, przekonani o religijnym charakterze przejścia Nawalnego na chrześcijaństwo. Najprawdopodobniej, jak, jak większość Rosjan gdzieś. Yy... Tradycyjnie w tej kulturze prawosławnej był wychowany, wykluczono, że, że, że pochodził z rodziny, która mogła mieć jakieś y, bliższe związki z cerkwią i, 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 i mógł z formalnego punktu widzenia być nawet prawosławny. I tak w przynajmniej kilka jego wypowiedzi w ostatnich latach wysugerowały, że no, było to jakaś forma powrotu do, czy, czy stania się aktywnym chrześcijaninem, bo wcześniej uważał się za osobę, tak jak wspomniałeś, bojącego ateistę. Natomiast no, w, w takim szerokim kulturowym znaczeniu mu, mu łatwi, ale no, nie dowiemy się już szczegółów niestety. To zresztą odwoływanie się do, do Biblii, do, do tych wartości chrześcijańskich, w ostatnich latach u wielu opozycjonistów Kremla było częste, na ile autentyczne, na ile, na ile tylko wykorzystywało fakt, że, że to władze reżimu kremlowskiego w ostatnich dziesięcioleciach silnie podkreślają tradycyjne wartości Rosji, odwoływanie się do właśnie kwestii takiej moralności chrześcijańskiej Rosja, w kontrze do zgniłego zachodu y, sama się określa jako właśnie strażniczkę tych, tych tradycyjnych wartości, no to y, do tych samych wartości się odwoływali opozycjoniści mówiący, że, że oni przecież walczą o słuszne prawa i wolności, które zasadzają się na, na, na właśnie tych, które można wyczytać w Biblii i, i, i podobne. Czynił to Nawalny, więc trudno, nie kwestionując prawa do, do jakichś jego własnych głębszych przeżyć religijnych, za mało tej informacji posiadamy, by jednoznacznie stwierdzić, jak, jak silne w ostatnich latach były jego inspiracje chrześcijańskie, jak autentyczne i głębokie były to przeżycia. No, każdy więzień rosyjski ma prawo do jednej książki i i Nawalny tutaj kwestionując to wystąpił do sądu o prawo do posiadania większej ilości, tam jego współwieźniowie, w większości byli to muzułmanie, też, też domagali się prawa do, do, do swobód religijnych i posiadania na przykład Koranu, więc walczą nie tylko o prawo dla siebie, ale i dla innych. Ale niestety tych wiadomości mamy za mało i chyba już więcej nie będziemy mieli, bo bo władze rosyjskie będą robiły wszystko, żeby, żeby jak najmniej o Nawalnym było mowy. Smutna są, smutna jest cała ta otoczka po śmierci Nawalnego, nawet najbliższa rodzina nie może, nie może otrzymać ciała i godnie pochować go, tylko spotyka się z szykanami tego reżimu. No, niestety. Smutna ta historia człowieka, który bez wątpienia miał odwagę stanąć przeciwko wielkiej dyktaturze. Teraz króciutka przerwa muzyczna, po której wrócimy i przeniesiemy się do Indii. Także proszę pozostać z nami. A teraz przenosimy się do Indii. Tam władze nałożyły grzywnę na dwóch obywateli amerykańskich za rzekome naruszenie warunków wizy turystycznej. A co to znaczy? To znaczy, że jeżeli są turystami, to nie mogą uczestniczyć w zgromadzeniach religijnych ani nie mogą nawet no i nie mogą też wygłaszać kazań. Co mnie oczywiście zastanawia, że nawet. Nie mogą uczestniczyć w zgromadzeniach religijnych, jak z tego artykułu by wynikało. No ale już przechodzimy dalej do sedna sprawy. Tych dwóch Amerykanów wzięło udział w otwarciu szpitala baptystycznego. Jak widać, środowisko baptystyczne włożyło tam wiele wysiłków i środków finansowych, aby taki szpital powstał. A tu się okazuje, że otwarcie i na tym otwarciu, żeby powiedzieć parę słów o Panu Jezusie, bo przecież to Pan Jezus motywował tych, którzy chcieli ten szpital sfinansować, to zostało to źle odebrane. Nie mówi się o Panu Jezusie w szpitalu baptystycznym, no bo to są Indie, a rząd postawił im zarzuty angażowania się w działalność religijną w kilku innych jeszcze lokalizacjach, ale wszystko oparło się o to wydarzenie o to miejsce. Dobrze, że to tylko kara, grzywny, ale od razu tutaj podam inną ilustrację. Jest jeszcze jedna taka historia, oczywiście sprzed już ładnych paru lat, gdzie chrześcijanie pobudowali szpital. Była tam też kaplica w szpitalu, jak to w Polsce też bywa. Przyszła władza i powiedziała oczywiście to wszystko sparafrazuję, bo to tak nie było dosłownie fajnie, że pobudowaliście szpital, chrześcijańskie pieniądze są tu bardzo dobre, ale już wiara nie jest bardzo dobra, więc kaplicę zamykamy, wstawiamy tam krzesełka, łóżka, a Wy ze swoją pobożnością to idźcie sobie gdzie indziej. I mam wrażenie, że tutaj jest podobnie. No, niestety wpisuje się to w, w bardzo nieciekawą, a niestety bardzo rosnącą falę nacjonalizmu hinduskiego, który odwołuje się do. do do, do hinduizmu, do religii y, tradycyjnych y, Indii. Y, partia y, rządząca, która w tym roku najprawdopodobniej, wedle sondaży, y, utrzyma swoją władzę i, i premier Modi, który, który dosyć twardo i, i konsekwentnie dąży do tego, żeby Indie y, no właśnie opierały się na takim: Nacjonalistycznym, konserwatywnym, co za tym idzie, religijnym fundamencie hinduistycznym. To wszystko niestety w bardzo dobrą stronę idzie, gdyż Indie są krajem bardzo zróżnicowanym, tak narodowo, jak religijnie. Kilkanaście procent mieszkańców Indii, obywateli Indii to muzułmanie kilka procent to sikhowie, y, buddyści, chrześcijanie. Y, oczywiście w różnych stanach y, tych Indii y, s, sytuacja różnie wygląda. Tam, gdzie tych chrześcijan czy muzułmanów jest relatywnie więcej, to, to y, może nie dochodzi do takich sytuacji, ale, ale polityka całego kraju, całego państwa prowadzona właśnie przez nacjonalistów modiego. No, zmierza w, w kierunku rugowania i, i spychania na margines wyznawców innych religii, y, przedstawicieli innych narodów, których w końcu mieszka w Indii bez liku. I w tej, w tej ponoć największej demokracji na świecie, bo to ponad 1,4 mld ludzi w tym roku będą właśnie głosować demokratycznie, wybierać władze, y, sprawy się mają niedobrze. I, i, I tak ten, ten incydent pokazuje, w jakim to kierunku idzie. Z jednej strony, proszę bardzo, można działać, można tworzyć instytucje, można pomagać, ta pomoc pewnie jest mile widziana, ale na warunkach, które określa państwo, które jest nie, staje się coraz bardziej nietolerancyjne i to jest niebezpieczne. I, z drugiej strony Indie są bardzo ważnym graczem politycznym w, w Azji jako, jako przeciwwaga dla, dla komunistycznych i, i, i coraz bardziej imperialistycznych Chin I, i to wszystko nie ułatwia tej całej sytuacji. Także należy pamiętać w modlitwach o, to, o wyborach, które w tym roku w Indiach Chin, będą miały miejsce, by, by jakimś cudem można było ograniczyć te tendencje nacjonalistyczne i, i nietolerancyjne. I dla dobra wszystkich wszystkich mieszkańców tego wielkiego kraju. A teraz troszeczkę wytchnienia od poważnych tematów. Robin DiAngelo oskarża stworzenie Adama Michała Anioła o białą supremację i patriarchat. Jak widać, że sztuka napotyka teraz na opór, poprawność polityczna musi być wszędzie a że Michał Anioł przedstawił Boga nie tak, jak sobie teraz ludzie wyobrażają, no bo przecież nie jest czarnoskóry, tak trochę ironicznie powiem, to na pewno, tak, to trzeba się tego teraz przyczepić. Taka ciekawostka do nas dotarła. DiAngelo to profesor nadzwyczajnej pedagogiki na Uniwersytecie Waszyngtońskim. Specjalizuje się w antyrasizmie i badaniach nad bielą. Taki tu cytat dosłownie. No nie wiem, czy należy się czepiać sztuki sprzed kilkuset lat. No już prowadziliśmy tę dyskusję przy, przy okazji dzieł literackich, bo niestety podobne tendencje, jak do sztuk pięknych, mają miejsce w, w właśnie w innych obszarach kultury ta hiperpoprawność polityczna, wręcz polityka czy kultura wykluczania. Którą reprezentują szczególnie najbardziej takie lewicowe środowiska, ona posuwa się chyba za daleko, jeśli chodzi o to, co zostało w przeszłości stworzone. No tak, taki ten świat wtedy był. Czy nam się to podoba, czy nie? Możemy o tym oczywiście rozmawiać, możemy to krytykować, ale czy możemy, czy możemy zmieniać dzieła, które kiedyś powstały? No one były emanacją takiego stanu, Wiedzy i, i, i wrażliwości, i, i, i takiego kontekstu kulturowego, takich poglądów na świat. I oczywiście należy świat objaśniać, tłumaczyć, ale, ale nie powinno się na pewno ingerować w, w, w stworzone kiedyś dzieła. No bo zmienianie treści książek, nie daj Boże, domalowywanie i no ale to, to problem stary jak świat. Ten, ten rzeczony, michał anioł. Namalował swoje wspaniałe freski w kaplicy Sykstyńskiej, a jedno czy dwa pokolenia później gorliwi jedni papieże zlecali to wykonywanie tych, tych fresków, a, a zapanowania innych papieży domalowywano. Bieliznę y, y, ty, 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 temu a, właśnie rzeczonemu Adamowi Anioła, tak, żeby zakryć jego przyrodzenie, które wcześniej sobie tam w tej kaplicy sekstyńskiej, jako, jako część tego, tego dzieła artystycznego, było odkryte. No, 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 takie niestety różne formy ingerencji w sztukę mają miejsce, miały miejsce i zawsze będą miały miejsce. Natomiast no, żebyśmy się do absurdu nie, nie posunęli. No, taka była wtedy mentalność i tak tworzono. Teraz możemy tworzyć inaczej. No, i, I trzeba się posuwać do przodu, a nie, nie korygować, nie niszczyć, nie daj Boże, dzieł, które są częścią spuścizny cywilizacyjnej. Tak. I to, że mówi, że to jest supremacja i patriarchat, to możemy puścić mimo uszu, bo. A teraz jeszcze ciekawostka. Patrzę na ten fresk Michała Anioła w Kaplicy Sekstyńskiej w Watykanie. I jak mówiłeś o przykryciu, no to na tym fresku musieli już z niego chyba bieliznę zdjąć, bo już jej nie ma. No, no... Na szczęście, na szczęście. No, ale to dałem to jako przykład, no, że takie, takie próby korygowania miewaliśmy już w przeszłości. Tutaj mógłbym jeszcze wspomnieć, zanim przejdziemy do kolejnej wiadomości, ale też ciągle się zastanawiam, dlaczego Pan Jezus też ma przykrycie, kiedy wszystko wskazuje na to, że wisiał nago na krzyżu. No ale... nie, nie, no, nie, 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 tam, tam był, miał jakiś, miał, to chyba w Ewangelii piszą, że miał jakiś część ukrycia. Zresztą taka była praktyka y, wykonywania tych, tych wyroków, że no te podstawową bieliznę zostawiano, bo no, w tamtych czasach już tą nagość jednak przykrywano. Adam się pojawił w sytuacji, kiedy nikogo to pewnie nie gorszyło. Z tego, co czytałem w pewnej mądrej książce, jednak wisiał nago, ale to rzeczywiście nie ma w tej chwili znaczenia. I już przechodzimy do naszej ostatniej wiadomości. 24 lutego to rocznica legalizacji chrześcijaństwa przez Japonię. Z tego by wynikało. Zniesiono te ograniczenia, bo prawdą jest, że chrześcijaństwo zostało zakazane w Japonii na długie, długie lata. Taki edykt był w 1597 roku. Były też prześladowania ze strony szogunatu Tokugawy w latach 30 XVII wieku. Ale w XIX wieku japoński rząd znajdował się pod coraz większym wpływem mocarstw zachodnich, i naród już postanowił usunąć rządowe ograniczenia dotyczące wiary. Jak widać, Japonia kraj przez wieki zamknięty i wciąż jednak, nawet dzisiaj, odporny na wpływ chrześcijaństwa. No to, to te edykty przeciwko chrześcijaństwu były elementem właśnie zamykania się Japonii w ogóle na świat zewnętrzny. Przez kilkaset lat, jak wspomniałeś, było to państwo wyizolowane, zamknięte. Co za tym idzie, zacofane technologicznie, cywilizacyjnie. I, I druga połowa XIX wieku przynosi dopiero zmiany. Do władzy dochodzą y, takie siły, które stwierdziły, no, że tak nie może być, będziemy społeczeństwem no, zupełnie na marginesie cywilizacji. Y, świat się coraz bardziej globalizował i ostatecznie Japonia się otworzyła pod każdym względem, y, łącznie z swobodami religijnymi. I co ciekawe, wśród elit z życia publicznego japońskiego bardzo szybko pojawili się zwolennicy wprowadzania standardów zachodniej cywilizacji, choćby w kwestiach politycznych, parlamentaryzm i wszystkie pochodne, łącznie właśnie z wyjeżdżaniem na, na, przykład na studia do Stanów Zjednoczonych i część z tych, z tych elit. Przywoziła ze sobą, w cudzysłowie, właśnie tamtejszą wiarę chrześcijańską. I nawet w Japonii, która, do, tak jak wspomniałeś, do dzisiaj jest dosyć oporna na chrześcijaństwo, tam w tym, w tym potężnym społeczeństwie, które ciągle ma, ma symptomy takiego zamykania się, poczucia wyższości, chrześcijaństwo nie rozwija się zbyt zbyt gwałtownie, to, to niewielki ułamek, hmm, chyba jakiś procent może społeczeństwa, to, to są chrześcijanie. Natomiast w historii ostatnich tych wieków, szczególnie otwarcia Japonii na świat, chrześcijanie odgrywali znaczącą rolę także w życiu politycznym. Tu cała, cała dynastia polityków z rodziny Hatayama, to jeden z ich, ich protoplastów właśnie w Stanach Zjednoczonych, się nawrócił na chrześcijaństwo i, i, i nie tylko był twórcą parlamentaryzmu i demokracji parlamentarnej w Japonii, wydał ten ród kilku premierów, ministrów i byli to przez kilka pokoleń wierni wyznawcy Chrystusa, Wy konkretnie byli baptystami. Ale tak jak wspomniałeś, to chrześcijaństwo no, nie jest za silne. W Japonii, i, i, ale dobrze, że Japonia jest już krajem otwartym na, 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 na wszystko, na rozwój cywilizacyjny i na wolności wszelakie. A jeżeli chodzi o, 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 o gospodarkę, o przemysł, o technologię, no to jest to kraj, który dokonał szczególnie po II wojnie światowej wielkiego skoku i jest teraz jednym z najbardziej wpływowych na świecie. Także warto się otwierać. Na przykładzie Japonii to widzimy. Na sam koniec wspomnę, że jeśli dobrze pamiętam, to Japonia to jest 120 milionów ludzi. To dosyć duży kraj, ale tam tylko 1% populacji deklaruje się jako chrześcijanie więc rzeczywiście bardzo malutko. To już dotarliśmy do końca naszej dzisiejszej audycji. Dziękuję serdecznie za uwagę i dziękuję Tomaszowi. Dziękuję Ci, Robertie, za wspólny komentarz i zapraszamy Państwa znowu za tydzień. I zanim powiem do usłyszenia, to powiem, że nasi słuchacze mogą wysyłać do nas linki do wiadomości, o których warto tutaj podczas tej audycji wspomnieć. Do usłyszenia. Do usłyszenia. Był to radiowy komentarz rzeczywistości.